Witam serdecznie w poniedziałek. Wygląda na to, że będzie padać, ale nie jest ciepło, także jest fajnie. Jadę z tatą do sklepu kupić parę rzeczy dla kota. Może będzie kupiona klatka, zobaczyć na bilety busem na przykład Siem Reap Bangkok. No to właśnie przestało niedawno y, padać, dlatego przyjechaliśmy do fryzjera obciąć włosy. Fajna kawiarnia, fajnie, fajny tytuł. Nie piłem, także nie mogę ocenić, czy dobre, czy nie. Właśnie wyszedłem od fryzjera. Boki i tył cały ściąłem. Yy, pomożesz mi nagrać <laughs> tył? Nie wiem, czy będzie dobrze widać. I kupiłem też bilet yy, Siem Reap Bangkok za niecałe czterdzieści trzy dolary. No właśnie przyjechaliśmy do dużego Angkor Market kupić jakieś produkty yy, do zjedzenia i jakieś rzeczy dla kota. Piasek dla kota, jedzenie dla kota i może coś jeszcze. No i potem jeszcze pokażę za chwilę wam, co zostało kupione. Jeszcze się zatrzymaliśmy po drodze do Romana, do apteki po leki dla mamy naprzeciwko tego szpitala. Przyjechaliśmy właśnie do Romana. Tata chciał przyjechać na parę minut, pogadać. Nie wiem o czym, nie mam pojęcia, no ale tak czy siak przyjechałem do Romana. Roman karmi swoje rybki, ma tu takie otwarte akwarium. Dosyć duże rybki kolorowe tam są. Jak jest światełko włączone, to wszystko tak fajnie, ładnie widać. Rybki właśnie przypłynęły. Jakie duże.
Nie?
No, good.
Good?
Good. For me.
Dobra. To jak, Romanie, już się za, za ten zaklimatyzowałeś?
Tak.
Godzina siódma czterdzieści, dopiero właśnie wróciliśmy do domu. Yy, została kupiona szczotka dla kotka, żeby czesać jej futerko. Sucha karma, smak łososiowy. Tata to kupił. dziesięć kilo piasku na kocią kuwetę, zapach kawowy. Z Netto wziął też mąkę, bo będzie tata robił pizzę jutro. Yy, takie do krewetek albo do kurczaka, żeby mieć taką panierkę. Salami i yy, z kurczaka piersi. Oraz tu są leki dla mamy. Lovenox od korporacji Sanofi i jakiś krem Hirudoid, nie wiem. I to wszystko było kupione w Ankorze. Tata sprząta kuwetę i właśnie kot przeszkadza robienie w tym. Jak ja sprzątam, to mi też wchodzi, próbuje wsypać piasek z powrotem do kuwety. No ale teraz jest jakaś grzeczna. <laughs> No prawie.
Grzecznie.
Zobaczymy, czy nowa karma sucha będzie smakowała kotkowi. Coś nowego. Chyba nie za bardzo.
Najedzona, ma jeszcze jedzenie.
I przetestujemy szczoteczkę. Jak się nie będzie mi uciekać. Jeszcze muszę podjechać, kupić jedzenie dla mamy. Chcę sobie zjeść ten pseudo kebab rolo. I jeszcze zatrzymam się w sklepie kupić coś do picia. Właśnie teraz będę jechał z tatą do sklepu kupić salami, jakieś mięso, grzybki i parę innych rzeczy na pizzę, bo zapomniał, nie dokupił. A co jest Cici?
Yy, I wczoraj wieczorem, jak jechałem do sklepiku, znalazłem takie fajne, o, takie o. I fajne jest, mi się bardzo to podoba. Jechaliśmy właśnie na motorze i zaczął taki mocny wiatr i też zaczął padać. No ale ubraliśmy ten płaszcze i będziemy jechać dalej. Przyjechaliśmy na rynek, na taki, którym jeszcze nie byłem. A ty, tata, tu byłeś?
Nie, też jeszcze nie jestem pierwszy raz.
Też pierwszy raz.
Mam znajomy mówi, że to zawsze trochę taniej jest niż na normalnym rynku, bo tu też tak hurtowo sprzedają.
Ciekawe.
O, ładne kawuski, ładne ogórki. How much, lady?
គីឡូពីរពាន់
<laughs>
អូអត់ចេះនិយាយ
mm.
Dwa tysiące za kilo chyba.
Oh, two thousand? One kilo?
ចា
Okay. When I come back to wezmę.
Hmm.
To tanio bardzo.
Tu też jakieś sklepiki są, widzę. Czy warsztaty, nie wiem. Na pierwszy rzut oka tak wygląda. No co, fajnie tutaj. Tata gdzieś poszedł. Zniknął. Porwali go.
Z Filipem na, na rynku po warzywa, tutaj i ogórki znowu.
No, tata właśnie kupił trzy mango za złoty pięćdziesiąt. Sześć tysięcy. Nie, poczekaj, poprawka. Dolar pięćdziesiąt. Sześć złotych polskich. Sześć tysięcy riel. Mi się pomyliło niechcący. No taki ryneczek. Jak większość innych podobnych. Sól ktoś sprzedaje, ciuszki. Krawcowe tutaj są. No i co? Pierwszy raz tu jestem. Pierwszy raz takie coś na oczy widzicie jak ja. W sensie ten rynek.
Jakieś skarpety, paski, jajka. Wszystko razem sprzedają ludzie niektórzy. Niektórzy mają takie ogólne sklepiki. O, plecaczki, laczki. Owoce tutaj. Biżuteria. Jestem właśnie z innej strony teraz tego rynku, bo tam były już same ciuchy i parę takich warsztatów pozamykanych. Jeszcze więcej złota, biżuterii, jakieś ciastka czy pieczywa. O, ktoś to sobie sprzedaje. No jak na rynku. No to właśnie wyszliśmy ze sklepu. Yy... Są rzeczy na pizzę kupione właśnie, ale mi okulary zaparowały. Akurat tylko jak już wyszedłem. Całe zaparowane mam. No taki rachunek dziewięć dziewięćdziesiąt jeden. Yy, grzybki, salami, banany, mango. No w sumie te rzeczy z rynka, a te z, ze sklepu były. Także zakupy są zrobione. Ja zaraz jadę w stronę miasta. No ja już właśnie się zbieram na y, przejazd do miasta. Słońce wyszło i jest znowuż gorąco. Ale ja się nie dam oszukać. Biorę buty, ponieważ mam rany na stopie od tych laczków, klapek. I no nie chcę po prostu mieć mokrych stóp znowuż, także biorę buty i plecak. Biorę mój plecaczek.
Właśnie przed chwilą wróciłem do domu. Yy, przez deszcze głównie, bo padało bardzo długo i mocno. Także jak przyjechałem, tata jedzie do sklepu i jadę z tatą znowu do sklepu. Tato robi pizzę, bo wie, że lubię bardzo y, pizzę mojego taty. Ja myślałem, że przez ten czas, jak deszcz padał, że tata w końcu zrobił i że, że jedzą albo że tego czeka, ale nie, tata czekał, aż ja wrócę, żeby robić pizzę. I z czym ta pizza będzie, tato?
No, mamy pepperoni, mamy bacon.
Pepperoni, salami, cebula, papryka. Standardowo.
Nie, i jeszcze mamy ten, jak to się mówi? Ci pokażę. Baranitkę chyba to jest.
Wołowina australijska.
O.
Kotek poluje na żaby. Wybiegła po prostu z domu, bo zauważyła żabkę. No co Cici, co tam widzisz? Co tam widzisz, kochana? <laughs> I słodki kotek, nie do podrobienia. Jest jeden na takim całym świecie. O, tak właśnie wygląda pizza zakończona, się tak fajnie prezentuje, kolorowo, ale ładnie kamera teraz telefonu nagrywa. Miam, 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 miam. Pięknie pachnie, szkoda, że nie czujecie tych super zapachów. M- mama jeszcze zrobiła pieczywo, taki chlebek. Dosyć duży, solidny. Ładnie pachnie. Tak się prezentuje druga blacha. Dzisiaj też chciałbym powiedzieć, bo ja nie miałem okazji tego nagrać, niestety, bo jak już chwyciłem telefon, no yy, kot przestał to robić, ale ogólnie było to opakowanie te z obrazkiem krewetki, co widzieliście. I kot normalnie stał obok tego i patrzał i próbował krewetkę ugryźć. I to tak śmiesznie wyglądało, bo kot tak gryzie <laughs> tak szybko, a tu nie ma nic. I tak się patrzy, co jest nie tak, co się dzieje i znowuż próbuje, i znowuż, i znowuż, i znowuż, i w końcu, a jednak tu nic nie ma i poszła sobie. A w ogóle chciałem y, też kilka razy powiedzieć, że po khmersku kot się nazywa Ćma. Zawsze to chciałem, ale zawsze mi to jakoś unikało z głowy, wychodziło po prostu.
No i ogólnie tak minął dzień, trochę się nachodziłem. Jest w Polsce dzień włóczykija. <laughs> Dosyć dużo niestety też padało, więc część czasu spędziłem pod jakimkolwiek dachem, czy to most, czy to sklep, czy kafejka, czy tak dalej. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się Wam spodobało. Było fajnie, fajny dzionek. Dziękuję za komentarze, lajki, subskrypcje, oglądanie od początku do końca i reklam, to naprawdę pomaga. Tak samo jak i w zasięgach na YouTube i łatwiej ludziom mnie znaleźć. Dziękuję bardzo i za wsparcie. Jakiekolwiek są różne wsparcia. Do zobaczenia w następnym odcinku lub live'ie. Mam też patrona. Ktoś, co chce być moim patronem, można sobie pobrać parę opowieści w języku angielskim albo rysunków. Pa, pa!